Wszystkim siemano, widzowie, dziś kolejny odcinek. Tylko tym razem pokazuję dzisiaj lifehacki, jak o wiele łatwiej przejść. Wiem, już był taki jeden odcinek, no on no w ogóle był taki słaby, no to dzisiaj nagram taką lepszą wersję. Może nawet i gorszą, nie wiem. No po prostu dzisiaj zagramy. I tutaj o, mamy floor flipa. I mam jeden taki lifehack. Widzowie, i mam taki, kto, nie wiem jak to powiedzieć, no powiem, że konkurs, no to nie jest konkurs. Kto chce ze mną zagrać w Stumble Guys, no to niech mi napisze pod tym wideo. Ja mu podam mojego Discorda i zagramy razem. I zagramy wszyscy razem w Stumble Guys. Widzowie, naprawdę ja to... Opa. Dobra, i widzowie, pójdziemy tu i patrzcie. Pierwszy trik to od razu skaczecie tu i tutaj tak. No normalny, widzowie. Tutaj też tak. I tutaj od razu możecie tak wskoczyć na was. To uderzy, no to no trochę tak nie polecam. Tutaj też możecie. Opa. I od razu na ten różowy wskoczyć. No tutaj to tak za dużo trików nie ma. Na końcu. Dobra, i przechodzimy. Przegraliśmy. No, pierwszy trik już pokazałem. Teraz będzie pytanie, co będzie w drugim? Widzowie, zapomniałam powiedzieć, subskrybujcie ten kanał. Polecam te filmiki, bo mamy już 29 subów. Do jutra musimy wbić 30, widzowie, to subskrybujcie. Potem będzie 35. Wam się uda, mam nadzieję. No i no okej, no a drugie, widzowie. I nie zapomnijcie o łapce. Drugie to, kiedy jesteście zmęczeni, no to tutaj możecie wstać. I sobie, nie wiem, emotki pokazywać. Drugie to można chodzić po tych właśnie barierkach. Tylko kiedy skaczecie, to lepiej... O. I też tutaj można wstać. Polecam. Naprawdę fajne. Polecam. I widzowie, na Humble Stumble był jeszcze jeden trik, no przegraliśmy. No to teraz zobaczymy, jaka będzie nowa Jungle Roll. No tutaj dobra. Mam tutaj kilka trików. No, nie będę przechodził. Tak. Pierwszy trik to możecie tutaj przeskoczyć i jedźcie tutaj na brzuszku. No jeśli nie macie buta, to też źle, bo już but w bagnie bardzo pomaga. Teraz i ja tutaj po prostu możecie też sobie na brzuszku jeździć.
No łatwe to jest w ogóle. To jest bardzo, widzowie, łatwe. Tutaj też można na brzuszku, no tutaj już tak będzie mniej szans. I tutaj można po prostu przeskoczyć jak właśnie ten Superman i jak jeszcze jakiś. A tutaj, widzowie, można taki trik zrobić. Zobaczcie, op, op. Właśnie, coś takiego. O właśnie, widzowie, zrobiliśmy. No, przegraliśmy. I kolejna runda. Ciekawe, co to będzie. Bo mamy dzisiaj bardzo dużo trików. Mam bardzo dużo trików. I pivot pass. No dobra. Tutaj też mam. Co? Widzowie, zapomniałem. Patrz, widzicie takiego fioletowego? Patrzcie, tutaj, o, kiedy zaczynacie rundę, to możecie po prostu tak przeskoczyć. W drugich to tutaj. Możecie tak łatwo. Tutaj już ten sposób nie działa, jaki wam potem pokazywał. Ale tutaj skaczecie na barierkę i od razu to, bo też pomaga. Tutaj można też barierką. No lepiej tutaj, czemu? Bo idźcie po prostu bokiem. Zaraz wam to pokażę. Idźcie po prostu tak bokiem i wam to nic nie zrobi. I lećcie. Widzicie, ten fioletowy skin jest mega łatwy. No i przegrana. I widzicie, że zapomniałem pokazać, bo jest nowe skiny są. Dwa skiny dopóki. Pierwszy, nie, to nie tutaj. Tutaj są dwa. Jednorożec taki. Jest teraz w sklepie za 1000 gemów. Fajnie. Mamy jednorożca i tego. On jest w ogóle lecz jak pamiętacie, były tylko te cztery, a teraz jest jeszcze ten. Też mityczny, to coś specjalnego też jest. Ten skin też jest kozaczki. No już nie przedłużę i zaraz znowu zaczynamy w kolejnej rundzie. I następnie może będzie Block Dash. Byłoby fajnie. Obok. O, tutaj, widzowie, już pokazywałem, to tam dalej. To nie ma trików za bardzo. No tutaj, jak wiecie, już można przeskoczyć to zielone. I zawsze lepiej iść na prawą stronę. O wiele jest łatwiej. No tutaj też po brzuszku można jeździć sobie. Na drugim drewnie też można na brzuszku jeździć. No trochę tak nie polecam na drugim, bo tutaj są te dziury. No właśnie, widzowie, o tak też można zrobić. Ten trik można też. O. Tutaj to można po prostu o tak.
Patrzcie. I kiedy widzowie tutaj biegniecie, to też można tak i tak. No, łatwe. Trudne? Dla mnie nie za bardzo. Czemu przegrywamy? I widzowie, chciałem pozdrowić każdego, kto to ogląda. I pozdrawiam też Wiktora, bo mam nadzieję, że dzisiaj nagramy z nim odcinek, bo napiszą mi na komentarzach pod jednym wideo. Mam nadzieję, że będzie dziś mógł. I no, Wiktor, jakby chciał, to podaj Discorda pod tym filmikiem. Ja cię wyszukam i no, będziemy grać razem. Będziemy razem grać i nagrywać odcinki. No okej. Wiktor, i napisz, ile ty masz lat, bo ty nie nagrywasz z głosem filmiki. To też napisz, ile masz lat, żebym wiedział. Wtedy widzowie, jak też pamiętacie, był widzowie, zapomniałem tych trików, no. Najpierw możecie też tak na grzybków skoczyć. Możecie i na barierce. No i już kończymy i zaraz się widzimy w kolejnej rundzie. Uuu, widzowie, druga runda. Na półfinał to Block Dash. Fajnie. Tutaj nie mam trików, no tylko jeśli przenikanie przez ściany. Ja się widzowie boję, no dobra, widzowie. Ryżyk fyżyk. Ha, widzowie, widzieliście? <laughs> Co on zrobił, chłop? Widzowie, błagam jeszcze raz coś takiego. No nie. No gdzie jeszcze raz coś takiego? O właśnie, o, próbujemy. Widzowie, widzieliście to? To działa! Nie wierzę swoim oczom. Jeszcze raz, jak chcę tak zrobić. Jeszcze raz. Okej. Kolejny raz. Opa. Ej, prawie. No, widzieliście widzowie, tak? Błagam. O! Zdążyłem w ostatniej sekundzie. I widzowie, mamy na finał Block Dash. Tutaj to w ogóle nie ma prawie trików. Jest tylko dwa, jak i na jednym odcinku na tej barierce jeździłem. Co? Banan! W szoku jestem od siebie. No dobra. Tak tutaj. Włożymy? Nie, nie wiem, czy to próbować, widzowie, na tej... Dobra, próbujemy.
Super. A mogliśmy to wygrać. I też widzowie, pozdrawiam jednego youtubera, Miner. I powiem jeszcze po ukraińsku, że Wania, to do ciebie, że ja ciebie pozdrawiam. Twój kanał. No dobra, widzowie, bo no, jak wiecie, już jestem z Ukrainy. I widzowie, patrzcie, pierwszy trik to można na grzybku. Patrzcie, możecie tak po prostu na grzybku lecieć. A czemu to się nie daje, widzowie? Zaraz, opa, lecimy. I... O. Super, przegrana. Ja bardzo chcę jeden trik się nauczyć, widzowie, że skoczycie tu i tu. I prawie się, widzowie, udało. No, prawie. Teraz patrzcie. Halo. No, przegraliśmy. Ponad drugi raz. Przepraszam, nie drugi, jakiś tam. No i widzowie, będzie ostatnia runda na dzisiaj, bo znowu mnie wywali. Tak jak zawsze na odcinkach mnie wywala. Muszę wszystko z początku nagrywać. No dobra, widzowie, i wypadł tile file. No dobra. Mam tutaj kilka triczków. Dobra, pierwszy trik, widzowie, że tutaj możecie się już chować, o tak. W drzewie. To jest pierwszy triczk. Drugi, to się da w ogóle tutaj wejść. No kiedyś już pokazywałem. No i od razu tak wskoczyć. O sorry, Ronaldinho. Aha. I jeszcze tam na kamieniu się da, widzowie. No, przegrana, widzowie. Przegrana. Jednak, widzowie, to będzie ostatnia runda. I spróbujemy przejść. Nie wiem, czy się uda. Mamy znowu Humble Stumble. Wreszcie pokażę ten jeden trik. Bo wszystkie widzowie triki pokażę. Oprócz jednego. Że wy nigdy nie idźcie tak bokiem. Bo możecie spaść bardzo łatwo. No ja tutaj też widzowie nie po... Aha. O nie, o nie, o nie. O, patrzcie. Op. I jesteśmy, widzowie. Jesteśmy na tym pudełku. Super, widzowie. I potem możecie tak wyskoczyć sobie. Op. Ja chcę przejść. I jesteśmy. Super. I to jest koniec runda. Koniec rundy, czyli runda terminada. I mamy kosmos. Okej, Space Race mamy. Też mam triki. O nie, respa mi bardzo złego dała. Tutaj od razu dwa.
Tutaj skaczecie na tego. Tutaj tak. Ten dinozaur Pimpuś jest trochę. I czekacie. Lecicie. Tylko żeby mnie nikt nie uderzył. Tutaj w ogóle możecie, widzowie. O nie. No nie, widzowie. Ale ja to zepsułem. Widzowie też pokażę wam jednego. Że tutaj się uda się w takim miejscu być. O. Możecie się chustać. No fajnie, to fajne to też jest. No już przegrałem. Już przegrałem, widzowie. Tutaj się też da na planety wchodzić. Lewą stroną to nigdy nie idźcie. Prawą o wiele lepiej. No i tutaj lecimy. Jak chcę spróbować jeden trik. Super. No i widzowie, już będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. I też podajcie swój kod na Discordzie. Podajcie swój Discord, to ja no zaproszę was i może kiedyś na odcinku zagramy. Ja jeszcze już nie przedłużam, no i na razie.